Witamy na kanale Promotheus Polska.
Masło ekstra osiemdziesiąt dwa procent Krasula kosztuje trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Sok jabłkowy Hortex kosztuje trzy złote trzydzieści dziewięć groszy. Napój gazowany Kinga Sparklino kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Napój gazowany kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Napój niegazowany Collagen Drink Piccini Zero kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mus Kubuś kosztuje jeden złoty pięćdziesiąt dziewięć groszy. Rogal siedem Days Max kosztuje dwa złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. Baton Lion kosztuje jeden złoty dziewięćdziesiąt pięć groszy. Pierniki na waflu Delis kosztują cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Figurka Adikam kosztuje dwa złote i siedemdziesiąt pięć groszy. Lizak o smaku mleczno-kakaowym Adikam kosztuje osiemdziesiąt dziewięć groszy. Figurka szyszka z likierem kosztuje dwa złote dziewiętnaście groszy. Cukierki czekoladowe Gingerbread Milka kosztują siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bombonierka Lindor kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ciastka Oreo kosztują cztery złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Herbatniczki dla maluchów Miś Kopti Gerber kosztują jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Chusteczki nawilżane Classic Gugu kosztują osiem złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Napój matcha latte wiśnia mokate kosztuje cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Kawa rozpuszczalna krema Nescafe kosztuje dwadzieścia pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kawa mielona Tomi Cafe kosztuje dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Budyń winiary kosztuje jeden złoty dziewiętnaście groszy.
Aromat M X kosztuje osiemdziesiąt pięć groszy. Żurawina leśna De Valdano kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Skórki Helio kosztują dwa złote i siedemdziesiąt pięć groszy. Cukier puder Diamant kosztuje dwa złote piętnaście groszy. Kakao ekstra ciemne Deco Moreno kosztuje sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Żelatyna z przyprawami cykoria kosztuje dwa złote dziewiętnaście groszy. Barszcz czerwony Pan Pomidor kosztuje siedem złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Makaron pięć jajeczny czaniecki kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Oliwa z oliwek Extra Virgin Classico Monini kosztuje dwadzieścia trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Groch połówki łuskany Kuchnia Smaku kosztuje jeden złoty czterdzieści dziewięć groszy. Przyprawa Prymat kosztuje jeden złoty dwadzieścia dziewięć groszy. Majonez dekoracyjny Winiary kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przyprawa w płynie Maggi kosztuje jedenaście złotych sześćdziesiąt dziewięć groszy. Musztarda Kamis kosztuje dwa złote siedemdziesiąt pięć groszy. Marchewka zasmażana Unamel kosztuje cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Szynka z kurcząt kosztuje jeden złoty osiemdziesiąt dziewięć groszy. Filety z makreli w sosie pomidorowym Mega Ryba kosztują trzy złote czterdzieści dziewięć groszy. Krajanka śledziowa Targ Rybny kosztuje dwanaście złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Lody na patyku Gulliver Trio kosztują trzy złote siedemdziesiąt pięć groszy.
Wiśnie bez pestek mroźny ogród kosztują osiem złotych dziewięćdziesiąt pięć groszy. Parówki delikatesowe kosztują dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kiełbasa żywiecka kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Malina kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Orzech włoski w łupinie kosztuje osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ziemniaki jadalne pakowane myte kosztują trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bułka pszenno-żytnia kosztuje sześćdziesiąt dziewięć groszy. Jogurt wypasiony Mlekowita kosztuje dwa złote sześćdziesiąt dziewięć groszy. Jogurt naturalny Primozot kosztuje trzy złote trzydzieści dziewięć groszy. Twaróg sernikowy Krasula kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ser pleśniowy Camembert naturalny Turek kosztuje pięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Masło ekstra osiemdziesiąt dwa procent Polmłek kosztuje cztery złote trzydzieści dziewięć groszy. Parówki Classic Berlinki kosztują pięć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Ciasto francuskie Henglein kosztuje trzy złote dziewiętnaście groszy. Pierogi z kapustą i grzybami Nowy Wiśnicz kosztują jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Tyskie Gronie Retro kosztuje dwa złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Piwo Komes Porter Bałtycki kosztuje sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Piwo Namysłów Pils kosztuje trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy. Napój piwny Somersby kosztuje trzy złote osiemdziesiąt pięć groszy. Orzeszki ziemne solone bakaliowy snak kosztują cztery złote siedemdziesiąt pięć groszy. Chrupki Original Monster Munch kosztują pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Chipsy Lay's kosztują pięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Jemioła kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Araukaria jest dostępna w cenie trzydziestu dziewięciu złotych i dziewięćdziesięciu dziewięciu groszy. Pojazd podstawowy Psi Patrol kosztuje czterdzieści cztery złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. Baterie alkaliczne Varta kosztują dziesięć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw do malowania pięciu kolorowanek plus pędzle i farby kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Świeca zapachowa Sleeve Luna kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bateria Zeta P X B dwadzieścia jeden czterdzieści pięć kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bateria Vector P X B dwadzieścia dwanaście kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bateria Immortal P X B trzydzieści siedem zero dziewięć kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Przekąska dla kota Tropi Deluxe kosztuje trzy złote dziewiętnaście groszy. Przekąska dla psa Dentastix Pedigree kosztuje cztery złote osiemdziesiąt pięć groszy. Vital Tonic Serce plus Eka Medica kosztuje dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Papier do pieczenia w arkuszach Stella kosztuje dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Maszynki do golenia męskie B L U E trzy Comfort Gillette kosztują dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Chusteczki higieniczne Lawenda Sensitive kosztują dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Płyn uniwersalny Leaf kosztuje cztery złote osiemdziesiąt dziewięć groszy.
Kapsułki do prania kolorów cztery cale jedne Persil kosztują sześćdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mandarynka kosztuje trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.